Bokser Gwardii Warszawa Łukasz Maszczyk po raz ósmy wywalczył Mistrzostwo Polski. Dokonał tego w Poznaniu, mieście, które szczególnie zapisało się w jego bogatej karierze.
W 2004 roku tak samo w Poznaniu zdobyłem pierwszy swój tytuł mistrza Polski. No i ósmy tak samo tytuł zdobyłem w Poznaniu. I myślę, że to był mój ostatni tytuł mistrza Polski, bo już nie będę startował na Mistrzostwach Polski. Po Igrzyskach Olimpijskich, które odbędą się w Londynie, przejdę na zawodowstwo.
Niewiele brakowało, a Łukasza Maszczyka zabrakłoby na ringu w Poznaniu podczas tegorocznych Mistrzostw Polski.
Łukasz już otwarcie mówił o zakończeniu kariery przed Mistrzostwami Polski, no ale dzięki nam, moim namowom i ludzi jeszcze, którzy widzą w nim potencjał i którzy chcą nam pomagać, Łukasz zdecydował się na start w Mistrzostwach Polski, na start w kwalifikacjach olimpijskich.
Wiadomo, no teraz sport nie przynosi mi żadnych finansowych zysków, prawda? Robię to tylko z własnej dobrej woli. No i ale powiedziałem, że poświęcę się jeszcze do tych Igrzysk Olimpijskich. Wiadomo, no, Igrzyska Olimpijskie są taką koroną, można powiedzieć, sportowca, jak oczywiście pojedzie.
W wadze do 49 kg Maszczyk od dawna dominuje na krajowych ringach. Do pełni szczęścia brakuje mu jednak medalu Mistrzostw Europy, Świata czy Igrzysk Olimpijskich.
Jeżeli dochodzi do walki już o medal, to ta presja psychiczna go troszeczkę zjada.
Współpracuję tak samo z psychologiem, z panem Hironinem Piotrowskim. Myślę, że mnie odblokował i myślę, że na tych Igrzyskach Olimpijskich wywalczę tą kwalifikację i myślę, że wywalczę ten upragniony medal.
Ostatnią szansą wywalczenia przepustki na Igrzyska w Londynie będzie dla Maszczyka kwietniowy turniej kwalifikacyjny w tureckim Trabzonie.